Cześć, ja jestem cydi i witam was w serii Zagrajmy w Kangurek K O trzy Tajemnica Wulkanu. I zacznijmy już sobie nową grę, ponieważ teraz czeka nas nudna sekcja latania samolotem, a później przejdziemy do mojego nudnego gadania.
Gadżet zamontował w samolocie nowy silnik. Mówię ci, to będzie czad. Mam dobry klimacik na testowanie. Będę sprawdzał, czy jest wszystko gites. Przelecisz kolejno przez wszystkie chmurki i zobaczymy, czy jest ok. Na radarze zobaczysz, gdzie jest kolejna chmurka. Sterowanko czaisz, strzałka lewa to w lewo, prawa to w prawo. A teraz najlepsze ziom. Daję strzałkę w dół, a ten leci do góry. Daję strzałkę do góry, a ten opada. <laughs> Niezła jazda, ale się można przyzwyczaić.
E, spoko ziom. E, no tak, gra jest trzecią odsłoną polskiej serii platformówek trójwymiarowych, które, e, właśnie były zainspirowane ogromną popularnością, e, tego typu gier w okolicach dwutysięcznego roku, bo pierwszy Kangurek wyszedł w dziewięćdziesiątym dziewiątym, drugi w dwa tysiące chyba drugim, trzeci, w którego gramy teraz w dwa tysiące bodajże, znaczy na pewno w dwa tysiące piątym roku wyszedł. Właśnie w tamtym, e, okresie czasu, e, niezwykłą popular-, popularnością, e, cieszyły się gry tego typu, między innymi seria Rayman, e, czy Croc, czy też bardziej takie, e, niekoniecznie podobne, ale też, e, na podobnej zasadzie operujące gry, czyli seria Mario i Zelda. E, no i właśnie gra wzoruje się w bardzo dużym stopniu na nich. Jest to polska produkcja, jak już wspomniałem lub też nie. Została stworzona przez studio Tate Interactive. A, i jak możecie się domyślać, jest to średnia gra. Jak często coś, co jest po prostu ściągnięte przez Polaków, e, bo jest po prostu popularne. No ale jest, no, mimo że jest to nudne, krótkie, przepełnione błędami, z beznadziejną pracą kamery i mógłbym wymieniać setki, setki rzeczy, które w tej grze czy w tej serii są słabe. E, w poprzednie dwie części nie grałem, oglądałem je na YouTubie i... e, no i wiem, że przedstawiają bardzo podobny poziom, bardzo podobny średni poziom wykonania, ale kiedyś, gdy się grało w te gry, miało się po siedem osiem lat, to nie zwracało się naprawdę na takie rzeczy uwagi, liczyła się kolorowa grafika i po prostu to, że można było grać.
Ty koleś, ładnie ci to poszło. Teraz może lukniemy sobie, co jest w wulkanie. Nigdy nie widziałem. Przeleć nad kraterem.
Przeleciałem nad kraterem.
Eee, nie zapiąłem pasów! Spadam! Ratuj!
I tak przedstawia się fabuła tej gry. Tracimy przyjaciela w wulkanie. Wow, musimy go teraz uratować. E, to jest nasz kangur i e, trafiliśmy tutaj do takiego jakby otwartego troszkę świata. Znaczy takiej naszej bazy wypadowej. Mamy tu kilku kolegów i e, możemy zbierać sobie takie duszki lasu. E, ale teraz naszym celem jest spotkanie się z wielkim szamanem kangurzym, który siedzi tutaj. Witaj.
Ładnie, ładnie. Co to będzie? Co się z nami stanie? Lotek zginął. Jakieś straszydła powychodziły z wulkanu. Oj, mo, witaj. Miło cię znów widzieć. Choć w sumie to czy tu, tu jesteś pierwszy raz? Czy my się znamy? A, to ty. Mieliśmy rozmawiać o młotku, no, znaczy się Lotku. Więc z tego, co pamiętam, to od małego był, no tak, wypadek miał. Straszna sprawa.
Hmm, ale do rzeczy. Kolega kangur nie ma czasu na pogawędki.
Tak, trzeba mu pomóc. Musimy go uratować. Zastanówmy się. Już wiem. Tu zaraz za mną jest przejście do wnętrza wulkanu. Dawno nieużywane. Otwarcie bramy to już prosta sprawa. Trzeba tylko zdobyć cztery artefakty rozrzucone to tu, to tam. O, jeśli dobrze pamiętam. Zdolny jesteś, poradzisz sobie.
No i idziemy do... Idziemy zdobyć pierwszy artefakt. Gra jest strasznie krótka, nie będzie... E, seria pewnie miała więcej niż pięć odcinków, naprawdę. Świetliku, otwieraj nam drzwi. Ale przy tym, że jest krótka, jest tak niesamowicie irytująca. Wczoraj sobie odpaliłem ją zobaczyć, czy jest fajna, czy działa i tak dalej. I matko, matko, jak ta gra jest beznadziejnie zrobiona pod kwestią, z kwestią save'ów, checkpointów i tak dalej. Ale cóż, grajmy. Tutaj musimy rozwalić sobie naszymi diamencika, diamencikami, nie diamencikami, e, dynamitami drogę kryształową. I mamy pierwszego przeciwnika. Jest to golem. Przeciwników w tej grze jest bardzo mało. Powtarzają się tysiące razy. Jak mówiłem, mm, gra jest średnia. Co teraz? Teraz, czy uda mi się tam wskoczyć? Nie wiem, ale no musimy zbierać te duszki, ponieważ bez duszków nie przejdziemy gry. Niestety. Pojawiają się kolejni przeciwnicy, którymi są, którymi są... Nie wiem, co to jest, ale giną na hita od zwykłego przewrotu. Chodź tu. Giń. E, właśnie gdy zabijamy przeciwników zwykłych, wylatują z nich e, takie czerwone kuleczki. E, z tych kuleczek po zebraniu trzydziestu możemy zebrać sobie, odnowić sobie pasek życia. Znaczy jedno, jedną część życia. A tutaj mamy beczki, które się same respawnują. Cóż, czy to nie przypomina wam czegoś z serii Rayman?
Mi troszkę tak. Ale za to, co też nie jest niczym oryginalnym, ale jest całkiem fajnym, e, co już wam mówiłem w Raymanie dwójce, albo też w Epoce Lodowcowej, bo to pojawia się w każdej grze praktycznie tego typu, czyli takie jeżdżenie po różnych e, rzeczach. Jest to też całkiem... E, bardzo lubię takie rzeczy, bo jest to dy- dynamiczne, chociaż tutaj nie jest to dynamiczne, jest to też irytujące wręcz, bo można z tego łatwo spaść, jest to bardzo niewyczulone i tak dalej. Ale co zrobić? Narzekać dalej. Od tego tu jestem. Przed nami K O Camping, czyli nasz namiot, który służy za checkpointy. W poprzednich kangurkach to były chyba zwykłe flagi, które po prostu się stawiało. Tutaj mamy coś takiego. Całkiem dobry pomysł, gdyby tylko te checkpointy nie były tak rzadko i gdyby nie można było w tej grze tak łatwo zginąć. To by było zdecydowanie, myślę, lepiej. No ale cóż, narzekam, narzekam, narzekam. Chodź tu, świetliku. Świetliki jeszcze, jeszcze nie zauważyliście, albo wam nie powiedziałem, służą nam do otwierania takich oto drzwi na kluczyk. Kluczyk zostaje oświecony, my możemy ruszać dalej w dalszą podróż po świecie kangurka. Potrzebujemy jeszcze aż dziewięćdziesiąt trzy zielone punkciki. Czy uda mi się je zdobyć? Mam nadzieję, że tak. Mam ogromną nadzieję, że mi się to uda zrobić. Chociaż nie wiem, ale tutaj mamy miejsce z pierwszym starożytnym artefaktem, czyli e, no mamy tu zagadkę logiczną, całkiem banalną, tylko nie wiem, jak ją uruchomić, szczerze mówiąc. Podchodzimy do tego i wciskamy przycisk akcji. Twoim zadaniem jest ułożenie układanki. Przycisk skoku to obniżenie łapy, bla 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 bla. Nudzisz, stary, nudzisz, nudzisz, nudzisz. I jeszcze nie mogę tego przeminąć, muszę czekać, aż po dziesięciu sekundach dialog się wyłączy. Jest to bardzo prosta zagadka, w której musimy z klocków ułożyć sobie to, co nam gra każe, czyli kwiatka. Zdobyliśmy pierwszy artefakt, artefakt lasu, czy tam ziemi. Jest nasz.
Dobrze, masz już pierwszy artefakt. Masz już wszystko, co jest potrzebne, żeby umieścić pierwszy artefakt w bramie. Uwaga! Teraz trochę magii.
Wspaniale! Pierwszy artefakt jest już na swoim miejscu.
No, no, ten kapłan to coś tam jednak potrafi. Raz na sto lat coś mu się uda.
Ale, ale to, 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 to ja zrobiłem, a nie kapłan. No, no, okej. Czuję się, czuję się odrzucony, olany, zabity psychicznie, ale okej. Może kapłan jest tutaj takim, wiecie, bogiem czy coś. Nie wiem, ale teraz ruszamy na coś strasznego.
Ha! Chcesz paralotnie? Zasady są proste. Będzie twoja, gdy wygrasz ze mną wirtualny wyścig.
No właśnie, wirtualny wyścig. I nie wiem, czemu po dialogach musimy czekać kilka sekund, zanim cokolwiek się stanie.
Wyścig ma bardzo proste zasady. Trzy okrążenia wygrywa najlepszy. Chwilowe przyspieszenie uzyskasz na zielonych polach. Uważaj na przeszkody.
Na miejsca gotowi? Start!
To akurat jest stosunkowo fajne. Mamy taki wyścig po takiej tubie, do, o, w której możemy się poruszać dookoła, no wiecie, dookoła całkowicie w trzystu sześćdziesięciu stopniach. Ale sam wyścig jest niesamowicie irytujący. Dlaczego? Dlatego, że wszystko, po czym przejeżdżamy, może nas e, spowalniać i przeciwnicy, do których dotkniemy, mogą nas spowalniać. Ale co ciekawe, gdy przeciwnik nas dotknie, jedzie dalej ze stałą prędkością. Gdy przeciwnik dotknie przeszkody, jedzie dalej ze stałą prędkością. My wystarczy, że lekko dotkniemy tego czerwonego czegoś i już zwalniamy. Ale sam wyścig nie jest taki trudny. Przeciwnicy ogólną prędkość mają troszkę mniejszą, co nie zmienia faktu, że zasady tego wszystkiego są głupie i średnio przemyślane, średnio przyjemne. Ale nic nie poradzę na to. Sam, sam wyścig i ogólnie same tego typu zabawy, o, przegonił mnie. Same tego typu zabawy w serii, z tego co wiem, zawsze były całkiem fajną odskocznią od zwykłej rozgrywki. No i wyglądają całkiem ała ciekawie. Znaczy nie wiem. Przyjemnie się jeździ, nie da się ukryć. Przyjemnie, ale jakże irytująco, naprawdę. Wiecie, przeciwnik jest przede mną i żeby go przegonić, muszę się naprawdę postarać, bo wystarczy, że będę chciał go przegonić i przypadkiem go dotknę. Nawet go nie dotykając, bo hitboxy są jakieś dziwne. No to przegram, bo się spowolnię, jak widzieliście teraz. Irytujące naprawdę bardzo, ale wciąż całkiem przyjemne. Ogólnie z-, taki sposób na to to po prostu robić serię przyspieszeń, bo gdy robimy serię przyspieszeń, to naprawdę możemy osiągnąć ogromne, ogromne prędkości. To się jakby tak kombosuje te przyspieszenia, przez co po prostu jedziemy bardzo, bardzo szybko. No ale Niestety... O, nie mówcie, że przegram. Nie mówcie, że przegram. Nie chcę przegrać. Nie chcę przegrać. Nie chcę przegrać! No właśnie. Też sterowanie tutaj jest bardzo słabe, bo raz e, strzałką w lewo, czy też analogiem w lewo ruszam się w lewo, raz w prawo. I to tak w randomowych momentach się troszkę przełącza, więc o co kaman? Nie mam pojęcia. Ale jak już mówiłem, jeździ się całkiem przyjemnie. Całkiem, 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 całkiem przyjemnie, ale właśnie przeszkody i to wszystko. No. Massacration, Massacration, złap przyspieszenie, omiń przeszkody. Złap kolejne przyspieszenie. No fuck, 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 fuck. Sami widzicie, jak to wygląda. Masakra. Masakra. No już go chyba nie przegonię, nie mam szans. No właśnie.
Nie wiem, jak to możliwe, ale wygrałeś ze mną.
Tak, za drugim razem poszło mi sto tysięcy razy lepiej.
Nie wiem, jak to możliwe, ale wygrałeś ze mną.
Powtarzasz się.
Zgodnie z umową dostajesz paralotnię.
Dzięki. Po prostu w czasie lotu klikamy przycisk z paralotnią, przycisk akcji i lecimy. Zobaczymy, co nas tu czeka. Uuu, wow. Wow. Jest i artefakt. Szybko poszło. Jak go zdobyć, zapytacie? Nie wiem. Na pewno nie ginąc. Mam nadzieję, że ten wir może mnie zawieźć na górę. Mam nadzieję, że ten wir mi pomoże. Okej, lecimy na górę. Troszkę punkcików zostało, ale mamy kolejny artefakt. Tylko co teraz? E, dobra, tutaj. Złap się, złap się, złap się. Doskoczysz, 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 dolecisz. Dolecisz, dolecisz. Nie. Wow, wow, udało się. Kolejny artefakt zdobyty. Możemy spokojnie wracać.
Dobrze, masz już artefakt wiatru? Masz już wszystko, co jest potrzebne, żeby umieścić artefakt w bramie. Uwaga! Teraz trochę magii.
Jakieś czary mary. I znowu mu się udało. A punktujesz u mnie.
Jesteś niemiły. Ja naprawdę się staram.
Okej, dwa artefakty zdobyte, nie mamy żadnej podpowiedzi, gdzie udać się e, teraz. Więc no, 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 nie mam pojęcia, gdzie udać się teraz. Chodźmy może do e, tego rybaka. Nie wiem, o, jest jakaś łódka. Nie wiem, może łódka jest e, nam przydatna. Stary siema.
Znamy się już na tyle długo, że przyznam ci się do czegoś. Tak, to ja jestem tym sławnym instruktorem sportów motorowych. Teraz jest dobry moment, żeby się nauczyć czegoś nowego.
Chcesz przejść test sternika? Jasne, że tak, ziom. Jasne, że tak.
Przepłyń przez specjalnie wytyczoną trasę. Pierwszy etap jest prosty. Dla przypomnienia zbieraj śruby. Dzięki nim, gdy wciśniesz przycisk akcji, twoja motorówka będzie mogła poruszać się przez chwilę nieco szybciej. Na radarze zaznaczony jest kolejny cel.
Mam nadzieję, że nie będzie to irytujące jak poprzedni wyścig. E, mam jechać po takich dziwnych zielonych punkcikach. Wygląda to fajnie. Znaczy jak każda gra o motorówkach ogólnie. E, gdzie są śruby, bo ich całkowicie nie widzę. Nie wiem, może jakaś zaraz się nam trafi. Ale cóż, jeździmy po punktach. Wygląda to praktycznie tak samo jak za pierwszym razem na początku gry latało się samolotem, tylko że teraz nie mamy dostępnych e, obracania się o, no, w całej skali, w każdą stronę. Jest śruba. Zobaczmy, jak działa. Fajnie działa. No jeździmy szybciej, tyle. Będzie to pewnie całkiem przydatne, żeby no jeździć szybciej. I tyle. Nic nadzwy- nadzwyczajnego to jeżdżenie. Znaczy, gdyby było jakaś misja czy coś.
Dotarłeś do drugiego etapu. Nieźle, teraz będzie nieco trudniej.
Okej, okay. Zbieramy wszystkie śruby i e, latamy przez punkciki. Czy będzie faktycznie ciężko? Zobaczymy pewnie zaraz. No, twórcy poziomu trudności się postarali, naprawdę. Jest to po prostu tak trudne, że... Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, co chciałem powiedzieć.
Gratuluję, udowodniłeś swe umiejętności na wodzie. No, może to nie pływanie na okręcie żaglowym, ale nieźle.
Naciśnij przycisk akcji, aby popłynąć na wyspę wodospadów. Spoko. Zobaczymy, czym jest wyspa wodospadów. Pewnie wyspą z wodospadami. Hmm.
Jak na razie widzę tu znowu te gluty małe i duże też. Nie wiem, to są jakieś dziwne rodzaje żółwi. Au. Czy czegoś w tym stylu. Mam nadzieję, że mogę ich spokojnie omijać. Uciekać i tak dalej. O, znowu są tu te, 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 te. E, diamenty, które możemy rozwalać naszą magiczną mocą dynamitów. Moc dynamitów, po prostu używając dynamitów to rozwalamy. Tyle. Zbieramy punkciki, których potrzebujemy dwieście, żeby zdobyć artefakt wody. No to ma sens. Woda i... E, woda i... i co? Woda i co? Woda i co? Woda i woda i... E, i wodospady. To się ze sobą troszkę łączy. Tam leżała bomba, więc mam nadzieję, że nie będzie mi tu ona zbytnio przydatna, bo nie chciałoby mi się wracać. Mamy na szczęście checkpoint. Słodziasznie. Mamy tu dwie drogi, tak? W lewo i w prawo. Odwróć się, kangurku. W lewo i w prawo. Chodźmy w lewo. E, widzę tam wejście z trzema beczkami. Ono wygląda na sensowne w miarę. Więc tam chciałbym się teraz udać. Albo nie. Drabinka. O, mówiłem wam, on fajnie skacze po drabinkach. Podoba mi się to. Ciągle. Bo zamiast chodzić po drabinach, to on po prostu skacze. I ten, tego. Przeskoczysz na drugą stronę? Nie, nie, du, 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 zdążyłem w ostatniej chwili. O, a stąd sobie przejdę tutaj. Tutaj pewnie znajdę koło tych beczek a, świetlika. Dokładnie. A, jaka ta gra jest przewidywalna. I świetliku, otwieraj nam bramę. Dzięki, stary. Zawsze mogę na ciebie liczyć. Znaczy nie, bo zamiast latać za mną, ty po prostu uciekasz. No ale, ale czasami mi pomagasz. Zbierajmy punkty. Mam nadzieję, że nie ma tu jakiejś koniecznej walki do zrobienia. Jest za to jaskinia. O, myślałem, że nas gdzieś przeniesie do jakiejś jaskini. Znaczy, w sensie jakiejś świątyni czy coś. A nie. Tak się nie stało. Co to jest? O, tak jak myślałem, muszę to wbić w ziemię. I to zatamuje wodospad. Fajne, fajne, fajne. I wchodzimy do środka e, w, w góry. O, tutaj o dziwo nie ma zagadki z balansowaniem, po prostu sobie idę do przodu.
Zbierzmy jeszcze kilka punkcików, co by się nie zgubiły, czy coś? Nie zgubiły te. E, ciężko by było, żeby się zgub... O, o. Nie wiem, czy to mi coś da, ale... No znowu jest sekcja pudełkowa. I nas bombardują. Serio? Okej, okej. Okej, okej. Okej, okej. Co? What? E, jesteśmy na miejscu. Mam nadzieję, że nic mnie tu nie zabije. A, i co mamy w środku? Jest kolejny przycisk. O, kolejny artefakt. Tylko czeka na nas na dole. Tak? Nie wiem, czy to dobry pomysł, ale lecimy. Mam nadzieję, że uda mi się zebrać ten artefakt i że nie zginę tutaj.
Artefakt wody już jest nasz. Masz już wszystko, co jest potrzebne, żeby umieścić artefakt w bramie. Uwaga! Teraz trochę magii.
Ziom, powtarzasz się już po raz kolejny. Trzeci dokładnie.
Trzeci artefakt już jest na swoim miejscu. To już praktycznie wszystko gotowe.
Przypominam, że potrzebny jest jeszcze jeden. Ty nigdy tego nie pamiętasz. Co za kapłan?
Zdobywamy ostatni artefakt, wskakując do e, studni. Ale jolo, jolo, jolo. Tutaj wszystko chce mnie zabić i mam nadzieję, że nic, e, nicze, ni, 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 żadnej z tych rzeczy nie uda się mnie zabić. Siema. Muza w tej grze jest słaba. To jest najgorsze. Muzyka jest stra... A, co to jest? Wow, jakiś fajny... Nie wiem, co to jest właściwie, ale mamy tu... Hmm, jak to może działać? Kręcę kółkiem. Super. Są dwie opcje. Albo mam ustawić coś za pomocą tych niebieskich e, znaczków, które tu widzimy. Nie, nie kręć już. E, albo za pomocą dziur, bo na każdym pasku jest tak jakby jedna dziura i na każdym pasku jest tak jakby jeden taki, taki, taki niebieski przycisk.
Nie wiem, czy to cokolwiek zrobi. I co? Jest artefakt ognia. Nareszcie. Nie wiem, do czego on nam posłuży. Nie, nie kręć nic już. Nie kręć... Naprawdę, naprawdę. Gro. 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 E, widzicie, co się teraz właśnie dzieje? Już nie? Mogłem tym kręcić przez kilka sekund po tym, jak już mnie tam nie było. Z jakichś dziwnych powodów, nieznanych mi kompletnie.
Artefakt ognia jest ostatnim, który potrzebowaliśmy. Uwaga! Teraz trochę magii. A może jest jeszcze jeden? Policzmy. Artefakt ziemi, wody, wiatru i ognia. Hmm, to cztery. Czegoś mi tu brakuje. A, no tak. Przecież brama jest jeszcze potrzebna. Miejmy nadzieję, że jest. A, no przecież cały czas tu była, dobrze. Więc bramo, otwórz się!
Tak, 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 tak. Bramo, otwórz się.
Dobra, to te, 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 te cutscenki są tak słabe, tak suche, tak beznadziejne, suche jak ten, no, wulkan. O, witaj, witaj, siema. Jest nasz przyjaciel, tak? Jest, cały czas tu siedzi, uwięziony.
Kao, wow, udało się!
Wow, dotarłem do ciebie.
Dotarłeś do mnie! Wypas, bo już tak mi się tu gorąco robiło. <laughs> Tu gdzieś w pobliżu jest ognisty koleś. Na luzaka go pokonasz i mnie uwolnisz, błagam!
Pomocy, błagam. Ta gra aktorska mnie rozwala. E, dobra. E, ognisty koleś, którego na luzaka rozwalę. Znając tą grę... O, siema. Nie wyglądasz epicko, wyglądasz na grubego, tłustego żywiołaka ognia z Heroesów. O. Jak się z tobą walczy? O, beczka. Kwestią muzyki ciągle mi się nie podoba. No, wiecie, ostatni boss, a muzyka taka spokojna. Bardzo spokojna. No, naprawdę, czemu go nie zabiłem? Zawsze, gdy się skoczy na przeciwnika, to on po prostu pęka. Z jakichś powodów tego nie zrobił. Podnóż. U, nie, ty, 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 bu, nie o to mi chodziło. Omiń.
Okej, wskakuj na to, tylko czerwony chyba mnie zabija. Co? Co? Nie było czerwone już. Nie było czerwone, nie jestem ślepy. Strzelaj. Strzelaj. Dobra, teraz pewnie mam mu wrzucić to coś do twarzy. Łap. Nie trafiłem, nie trafiłem, nie trafiłem. Podnóż, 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 łap.
Kao, git, ziom z ciebie. Teraz to już luzik jest. Wioska uratowana. Wszyscy są happy, luzik. <laughs>
Luzik, luzik, czajcie luzik. No to tyle było kangurka kao. Ha. Czy muszę się wypowiadać o tej grze? Była beznadziejna. Naprawdę. Znaczy, kiedyś bawiłem się w niej dobrze, ale teraz po latach to jest gra, która się strasznie może zestarzała. Może z niej wyrosłem. Znaczy, nie wiem, nie sądzę, że z niej wyrosłem, czy coś w tym stylu, no bo w końcu z żadnych Raymanów, czy wszystkich innych gier tego typu nie wyrosłem, więc to by raczej nie miało sensu. Naprawdę, gra mi się, nie wiem, miała tyle błędów takich, takich głupich. Nie wiem, latanie samolotem było nudne. Jako już, no widzieliście, gra była robiona przez kilka osób, napisy się już skończyły. E, tak więc cóż, gra była naprawdę słaba, znaczy średnia, całkiem ładna. Muzyka była słaba, wszystko, dużo rzeczy było słabe. Ale mimo wszystko, no, gra z dzieciństwa taka średnia. Też nie miałem do tej gry jakiegoś wielkiego, ogromnego sentyment-, sentymentu. Kiedyś ją po prostu raz przeszedłem i tyle. Więc jakoś teraz nie czuję się z tym źle. No i cóż, nie ma co tu więcej gadać. Tyle, gra była moim zdaniem bardzo słaba i średnia. No i to było na tyle w tej serii. Zostawcie jakąś ocenę. A my widzimy się w kolejnych seriach Zagrajmy w. I nie tylko pewnie. Znaczy pewnie tylko, niestety, bo jestem leniwy. No, to cześć.